Bal Przyjaciół K P Piła to taka już, można powiedzieć, e, tradycja pilska początku roku.
No myślę, że tak. Przynajmniej w tradycji klubu już się bardzo mocno zakorzeniła. Bardzo fajna impreza, tu możemy po tym okresie intensywnych treningów, grania, możemy się spotkać w gronie nie tylko kolegów z klubu, ale też ze znajomymi, z rodzinami, z żonami. Bardzo fajna impreza.
E, to, co się dzisiaj będzie działo?
No myślę przede wszystkim dobra zabawa, tak? Zrelaksujemy się, bardzo dobry sezon był, bardzo fajne wyniki sportowe, czas to świętować, no i zakładam, że będzie szampańska zabawa.
No to zdaniem prezesa klubu, e, Bal Przyjaciół K P Piła, to czy K P Piła ma dużo przyjaciół?
Według mnie tak. Tak patrząc na frekwencję rok co roku mamy prawie dwieście osób na, na balu i to takie faktycznie osoby, z którymi gdzieś tutaj się i, i, i zaprzyjaźniamy, osoby, które nas wspierają. Według mnie jak na, na klub o tak małym stażu to jest bardzo fajna grupa, która nas wspiera.
E, no dobrze, to jaki był nowy rok wchodzimy, a jaki był ten poprzedni dwa tysiące dwudziesty czwarty zakończony rok?
Każdy rok jest dla nas dużym wyzwaniem, a natomiast rok dwa tysiące dwudziesty czwarty był na pewno dla nas przełomowy, bo dwie nasze drużyny seniorskie zagrały bardzo dobrze, są liderami na koniec rozgrywek. Drużyny juniorskie ciągle mamy w ligach wojewódzkich. Cały czas nasz projekt się rozwija, mamy trzystu zawodników. Także ten nowy rok wydaje się być znowu następnym dużym wyzwaniem. Czekają nas na pewno dokończenie rundy wiosennej i te awanse i zobaczymy co dalej. Jeżeli awansujemy dwoma drużynami, no to to będzie spore wyzwanie.
Od razu przeszedłeś do roku dwa tysiące dwudziestego piątego, bo to jest duże wyzwanie organizacyjne, finansowe i taki ważny rok dla klubu.
Tak, oczywiście. Każdy rok tak naprawdę, jak porównam rok do roku, jesteśmy klubem, który ma dziewięć lat, w przyszłym roku będziemy mieć dziesięciolecie. Jeżeli popatrzymy tu, gdzie dzisiaj jesteśmy, to tak naprawdę, żeby być na tym poziomie, na który dzisiaj osiągnęliśmy, każdy rok był rokiem dynamicznego rozwoju. I ten rok na pewno też takim będzie. Pewno wyzwania finansowe też będą, wszystkie scenariusze mamy gdzieś tam przemyślane. Mam nadzieję, że to, to wszystko się dobrze poukłada jak do tej pory.
No to ostatnie pytanie, bo Bal, co prawda ten jeszcze jest i się nie zakończył, no ale następny bal to już będzie bardzo szczególny bal, bo to będzie bardzo szczególny rok dla K P Piła.
Tak, generalnie ten przyszły rok, tak jak mówię, to będzie i dziesięciolecie klubu powstania i piąta edycja naszego balu. Także zapowiada się przyszły rok naprawdę szczególnie.
Dzięki bardzo.
Dziękuję.
Mariusz Januzik, na co dzień dyrektor sportowy Klubu Piłkarskiego Piła, ale dzisiaj specjalna funkcja, bo organizator balu. Balu Przyjaciół K P Piła to już taka pilska, niewielka, ale dobrze rokująca tradycja.
Tak, tak można powiedzieć. Jest to grupa organizacyjna, bo tylko nie ja. Dzisiaj czujemy to, że jest jakaś nasza tradycja, spotykamy się w rok w rok w tym samym miejscu. Nie tylko ludzie związani z K P, ale też i nasi przyjaciele, sponsorzy, nie sponsorzy, rodzice, całe mnóstwo osób i z całą pewnością można powiedzieć, że to już jest tradycyjne noworoczne spotkanie.
Kacper Zieliński, zawodnik Klubu Piłkarskiego Piła na balu. To co, czas na zabawę?
Był czas na ciężką pracę, na zrobienie paru naszych y, planów, odległych marzeń, ale jest też czas na zabawę i jest to dzisiejszy dzień.
No właśnie, jest ten czas na to, żeby odpoczynek. To jest w życiu piłkarza krótki czas, czy raczej jest trochę czasu, żeby odpocząć, szczególnie zimą?
U nas w piątej lidze na pewno zima jest y, długą i wyczekiwaną dla nas przerwą na odpoczynek, dlatego chcemy ją bardzo dobrze wykorzystać.
E, a ty wykorzystałeś ten swój odpoczynek? Regenerowałeś się?
Tak, jestem zregenerowany w stu procentach i głodny gry i zobaczymy, co przyniesie wiosna. Nie mogę się doczekać.
No bo bal balem, ale zaraz po balu jest e, początek okresu przygotowawczego. Gotowy w pełni?
Jak zawsze.
Czego się spodziewasz po tym okresie? Ciężki, oprócz ciężkiej pracy oczywiście.
Na pewno pierwsze, co trzeba powiedzieć, na pewno będzie to ciężka praca. Fizjoterapeuci oraz trenerzy dadzą nam na pewno w kość, ale myślę, że przełoży się to na y, polepszenie naszych umiejętności i lepsze ustawienie się na boisku.
Czego się spodziewasz po tej wiośnie?
Na pewno każdy chciałby mierzyć jak najwyżej. Ja tutaj wolę nie mówić, kto ma jaki cel, ale na pewno chcemy być jak najwyżej w lidze i do tego będziemy dążyć.
A swoje jakieś indywidualne postanowienia noworoczne, piłkarskie masz?
Na pewno, żeby pomagać drużynie i strzelać jak najwięcej bramek.
E, a jak zdrowie?
Nic nie boli, nic nie stuka, w stu procentach gotowy do okresu przygotowawczego i oby na ligę tak, tak było.
No to oby ten okres przygotowawczy był cały przepracowany, bo e, latem tak nie było.
No niestety, no pod koniec w jednym z sparingów yy, wyszło to trochę inaczej, ale myślę, że w tym będzie inaczej.
Duża liczba sparingów się szykuje w tym okresie przygotowawczym, to dobrze?
Z jednej strony tak, z drugiej strony na pewno więcej, więcej okazji do odpukać oczywiście, do złapania kontuzji, ale myślę też, że na pewno będzie to czas na lepsze zorganizowanie drużyny na boisku.
No ale oby tych kontuzji nie było, bo zdrowie najważniejsze.
Dokładnie.
Dzięki Zieliki, powodzenia na boisku.
Dziękuję.
Na balu Klubu Piłkarskiego Piła nie zabrakło przedstawiciela Związku Piłkarskiego, wiceprezes Wielkopolskiego Związku Piłki Nożnej, to oczywiście poseł Adam Luboński. E, to jest kolejny bal przyjaciół K P Piła, czwarty z kolei.
Czwarty. I byłem na każdym wspólnie ze swoją małżonką.
Pytałem o to już kilkukrotnie tutaj moich rozmówców, zapytam e, również i przedstawiciela Związku Piłkarskiego. Rośnie liczba przyjaciół K P Piła, mówiąc e, wprost, od momentu, kiedy ten klub powstał?
Ale to widać nawet na balu, który jest już po raz czwarty organizowany, że tych przyjaciół klubu piłkarskiego Piła, jak i również sponsorów przybywa z roku na rok i to cieszy nas. Chcemy jak najwięcej sponsorów, chcemy jak najwięcej przyjaciół, chcemy jak najwięcej tych, którzy cieszą się sportem i piłką w Pile.
Wielkopolski Związek Piłki Nożnej jest zadowolony z tego, co się dzieje na terenie północnej Wielkopolski?
Wielkopolski Związek Piłki Nożnej zawsze cieszy się tym, jak kluby się rozwijają, a w szczególności jak rozwija się młodzież, a K P Piła jest, że tak powiem, wzorcem i liderem, jeżeli chodzi o wychowanie młodzieży w tej chwili na naszym okręgu.
No jest czas na zabawę teraz, oczywiście, podczas balu, ale niedługo wszystkie kluby, albo już niektóre, rozpoczęły okres przygotowawczy. To będzie... Wiosna jest zawsze trudniejszą rundą niż ta jesienna.
Zawsze jest wiosna trudniejsza, bo wy już wszyscy w ten czas walczą, już w pewien sposób jest poukładana tabela i wszyscy walczą albo o te najwyższe cele, czyli o awans, albo będą bronić się przed spadkiem. No ja bym chciał, żeby nikt nie spadł z ligi, no ale tak niestety nie jest. Zawsze wygra ten najlepszy. Ja mówię, niech wygra najlepszy, a wygrywa ten, co strzela więcej bramek.
To dziękuję i dobrej zabawy życzę.
Dziękuję.
Karol Skiba, szef Akademii Klubu Piłkarskiego Piła. No cały rok, e, cała masa pracy, ale jest też czas, żeby się pobawić.
Tak, myślę, że w ogóle ten bal e, przyjaciół K P Piła to jest taka fajna okazja, żeby się spotkać w tą jedną noc, taką wyjątkową noc, bez sportu. Oczywiście będzie to noc aktywna, będzie dużo zabawy, dużo tańców, być może nawet śpiewów. E, Więc no jest to taka już można powiedzieć w kalendarzu impreza wyczekiwana przez to środowisko piłkarskie.
E, Bal przyjaciół, przyjaciół zresztą K P Piła, tych przyjaciół z roku na rok można powiedzieć, że rośnie liczba.
Tak, to widać gołym okiem, bo pamiętam pierwszą edycję balu, no to rzeczywiście była skromniejsza. No dzisiaj ten bal już liczy pokaźne grono przyjaciół, bardzo się z tego cieszymy i jesteśmy też z tego powodu bardzo dumni.
Trenerzy Akademii na co dzień wykazują się nieco inną aktywnością niż dzisiaj. Dzisiaj będą mieli okazję trochę poćwiczyć nogi, ale w innym e, aspekcie i struny głosowe też, chociaż zdarza się, że te struny głosowe na treningach też trzeba mocno ćwiczyć.
No oczywiście w zależności oczywiście od charakteru trenera, każdy ma troszeczkę inny styl prowadzenia zespołu, no ale dzisiaj tu nie ma granic, nie ma żadnych hamulców, więc niech się ludzie bawią, po prostu korzystają.
A ten rok dwa tysiące dwudziesty piąty, bo wchodzimy w ten nowy rok i nowe wyzwania pewnie dla Akademii. Jakie to są?
No te wyzwania, one nie są jakieś bardzo mocno zmienne. Oczywiście staramy się co roku dokładać nowe projekty, o których pewnie za chwilę będziemy informowali. Ale takim głównym naszym celem zawsze chcemy, żeby ta piramida szkolenia była zamknięta, to co udaje nam się do tej pory. Chcemy mieć piramidę od podstaw do samego wierzchołka, czyli do grupy seniorskiej.
Piłka nożna w Pile to jest cały czas sport numer jeden wśród dzieci i młodzieży?
Wydaje mi się, że to nie chodzi chyba o, o tylko o piłę. No po prostu cieszymy się największą popularnością w Polsce. Pewnie pierwszym wyborem dla chłopca młodego dzisiaj jest piłka nożna i, i pewnie szybko się to nie zmieni.
Chociaż grupę dziewczyn też w Akademii mamy.
Też mamy oczywiście, jest to nowa inicjatywa, którą my na pewno będziemy chcieli rozwijać.
Dzięki, Karol, dobrej zabawy.
Dziękuję, wszystkiego dobrego.
Tym razem z nami Łukasz Tesmer w podwójnej roli, przedstawiciel sponsorów, ale i również zawodnik drugiej drużyny klubu piłkarskiego Piła. No to zacznijmy od tej drugiej drużyny. Zobaczymy Cię na boisku wiosną, czy to jest mglista przyszłość?
Kibice na to czekają. Tak, w, no co, w środę zaczęliśmy treningi, e, mamy dwa miesiące, trzy miesiące prawie do ligi, także mam nadzieję, że tak.
Że coś tam ukujesz rywali.
Kwiecień, maj, <laughs> tak, tak, oby.
No dobra, ale jesteś przedstawicielem sponsorów również klubu piłkarskiego Piła.
Tak się składa. No.
Mm, zyskuje klub Grono Przyjaciół. Słychać o nim coraz więcej w regionie i w mieście, w branży w ogóle.
No, oczywiście to wiesz, to, to, to widać, tak powiem, gołym okiem, jak przejdziesz się, się, się po sali, e, tak by to grono sponsorów, ten klub biznesu K P Piła z roku na rok się, się coraz bardziej rozwija. E, tworzy się taki networking, e, ci przedsiębiorcy współpracują ze, ze sobą, także naprawdę zaczyna to coraz fajniej wyglądać, tak jak, e, jak chcielibyśmy, żeby to wyglądało, taki trochę wzór, wzór zachodni, że wokół klubu tworzy się taki klub biznesu, e, który wspiera finansowo klub, nie tylko finansowo, organizacyjnie też. Bardzo fajnie to zaczyna wyglądać, naprawdę.
Dzięki, Łukasz, dobrej zabawy.
Dzięki.
Dominik Kluk, zawodnik klubu piłkarskiego Piła, ale i nie tylko, więc opowiedz o swojej nowej funkcji, nowej roli.
No pokrótce zostałem dyrektorem do spraw rozwoju w klubie piłkarskim Piła. Działamy, próbujemy rozwijać nasz projekt, zachęcać ludzi do, do włączenia się w niego, wsparcia nas, ale i aktywnie uczestnictwa po prostu w naszej, w naszym projekcie. Jednym słowem musimy powolutku, jakby drobnymi kroczkami iść do przodu. No wiadomo, każdy ma ograniczoną ilość czasu, dlatego ktoś, ktoś powinien być dodatkowo jeszcze w, w drużynie, w zespole, w klubie od takich zadań. No i akurat dostałem ja taką zaszczytną rolę i, i będę ją piastował.
No to życzymy powodzenia w tej roli, ale no boiska nie opuszczasz.
Boiska nie opuszczam, mam nadzieję, że wrócę jak najszybciej, ponieważ mam Przewlekłe zapalenie ścięgna Achillesa, no i niestety, niestety ciągnie się to za mną. Próbujemy z fizjoterapa-, z fizjoterapeuta <laughs> dokładnie, yy, naprawić moje nogi.
Pełtami?
No jednak jest jak jest, to potrzeba troszkę czasu, no i działamy.
Czyli żeby kibice mogli wiedzieć, można się ciebie spodziewać na boisku wiosną, czy to jest dosyć ryzykowna teza?
Mam nadzieję, że tak. Na dziewięćdziesiąt procent zrobię wszystko, żeby tak było.
No to sukcesów na boisku i poza nim. Dzięki, Dominik.
Dziękuję.
Bawią się i na balu K P Piła zawodnicy klubu piłkarskiego Piła. Z nami jest Piotr Przygodzki. To jest chyba taki jeden z niewielu momentów dla piłkarza, gdzie może się tak bez, bez konsekwencji pobawić.
Tak, witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym roku już. Powiem szczerze, że to jest mój pierwszy bal. Jestem ciekaw, jak, jak to wszystko będzie wyglądało. Mam nadzieję, że cała zabawa pójdzie bardzo dobrze. I tak jak pan wspomniał, no, jest to chyba jedyny moment, gdzie nie trzeba się ukrywać przed trenerami, przed, przed ludźmi, żeby się dobrze bawić.
To na takim balu zapominamy o piłce nożnej, czy tak te tematy piłkarskie one się będą gdzieś kręcić? Pytam debiutanta, czego się spodziewa.
Idąc na bal, nie chciałbym wchodzić na tematy piłki nożnej, ale każdy dobrze wie, jak to się kończy, że zawsze ta piłka gdzieś z tyłu głowy krąży.
A noga będzie tuptać trochę w inny rytm niż piłkarski?
No mam nadzieję, że tak.